Na czym polega technika autopsji neuropatologicznej? Technika autopsji neuropatologicznej sklada się z dwóch głównych faz. Pierwsza z nich to autopsja czaszki, zas druga to autopsja kregowa. Podczas pierwszej w celu przeprowadzenia badania z nich lekarze usuwają mózg, zas w drugiej rdzen kregowy. Technika autopsji neuropatologicznej to procedura przeprowadzana przez specjalistów, aby zidentyfikować ewentualne uszkodzenia układu nerwowego, które mogły doprowadzić do śmierci. Takie uszkodzenia mogą być pierwotne lub wtórne. Uszkodzenia pierwotne to takie, które odnosza się podstawowych procesów lub takie, które prowadzi bezpośrednio do śmierci. Z kolei uszkodzenia wtórne to takie, które odgrywają rolę w innej fundamentalnej patologii obecnej w ciele. Technika autopsji neuropatologicznej polega na ekstrakcji i badaniu części układu nerwowego. To regulowane procedury, które różnią się pod względem ilości i lokalizacji, w zależności od tego, czy uszkodzenia są pierwotne, czy też wtórne. Makroskopowa technika autopsji neuropatologicznej sklada się z dwóch głównych faz, autopsji czaszki i autopsji kregowej. W trakcie autopsji czaszki lekarze wyjmują i badają mózg. Z kolei podczas autopsji kregowej usuwają rdzen kregowy, podstawę i tylne węzły chłonne. W dzisiejszym artykule przyjrzymy się bliżej tej interesującej procedurze. Technika autopsji neuropatologicznej, najważniejsze kroki. Autopsja mózgu, technika autopsji neuropatologicznej. Ekstrakcja i następujące po niej badanie powinno odbyć się tak szybko, jak to tylko możliwe, najlepiej w ciągu 24 godzin po śmierci. Najlepiej jest, gdy ekstrakcja mózgu następuje w ciągu 24 godzin po śmierci pacjenta. Ogólnie rzecz biorąc, osoby przeprowadzające tę procedurę to patolog, technik i asystent. Oto kroki prowadzące do ekstrakcji mózgu. Ekstrakcja mózgu. Eksperci klada ciało na stole do autopsji w pozycji wyprostowanej. Szyję i potylicę powinna podpierać podpórka na głowę, aby unieść czaszkę i ułatwić działanie. Następnie profesjonaliści wykorzystują nóż chirurgiczny, aby stworzyć nacięcie od jednej malzowiny usznej do drugiej. Jego głębokość powinna sięgać aż do okostnej, czyli innymi słowy praktycznie do kości. Potem oddzielają od okostnowe platy skórne, odciągając je od nacięcia na zewnątrz. Tym samym odkrywają czaszkę. Kolejne kroki polegają na wykonywaniu ciecia pilarka tarczowa. Nacięcie rozpoczyna się od przedniej części czaszki, po czym zatacza pełen krak i powraca do punktu początkowego. To cięcie nie powinno przebić się przez oponę twarda.
Potem następuje otwarcie górnej zatoki strzałkowej od przodu do tyłu. Następnie profesjonalista usuwa mala część opony twardej i nacina bocznie. Dzięki temu mózg zostaje odkryty. Kolejny krok to oddzielenie biegunów czolowych. Często robia to wykorzystując palce wskazujące, lekko odciągając. Następnie lekarze odcinają skrzyżowanie nerwów wzrokowych oraz pozostałe części nerwów czaszkowych. Tym samym mózg jest już wolny. Następnie za pomocą skalpela dokonuje się nacięcia po obu stronach namiotu mózgu. Jeden z profesjonalistów usuwa mózg, mózdzek i pień mózgu, po czym wycina się rdzen przedluzony. To nacięcia jest bardzo niskie, aby otrzymać kompletną próbkę tej struktury. Teraz mózg jest już całkowicie wolny. Na samym końcu profesjonaliści przedostają się przez tylny wyrostek klinowy. Następnie poszerzają dlon siodło tureckie i wyjmują przysadkę mózgowa używając skalpela i zacisku. Odkryj więcej, czym jest neuroplastyczność mózgu? Technika autopsji neuropatologicznej, badanie mózgu. Model mózgu. Po ekstrakcji mózgu profesjonaliści powinni go umyć i we właściwy sposób zakonserwować w formaldehydzie. Po ekstrakcji mózgu nadchodzi czas na zwazenie go na wadze, a następnie zawieszenie na sznurku, który biegnie od podstawy czaszki do pnia mózgu. Na koniec zanurza się mózg w 10% roztworze formaldehydu. Następnie należy zamknąć hermetycznie pojemnik i opisać go. Zazwyczaj mózg zostanie w formaldehydzie przez 2 tygodnie, poza przypadkami, w których podejrzewa się występowanie chorób prionowych. Wtedy okres przetrzymywania w formaldehydzie wydłuża się przynajmniej do 1 miesiąca. Po zakończeniu tego okresu przeprowadza się badanie makroskopowe. Pierwszy krok to umycie mózgu w wodzie przez 24 godziny. Następnie odbywa się palpacja oraz badanie. Kolejny krok to wykonanie cięć wieńcowych i pozyskanie próbek do badania mikroskopowego. Warto również przeczytać, w jakim wieku może pojawić się stwardnienie rozsiane. Autopsja kregowa. Kolejna główna część techniki autopsji neuropatologicznej to autopsja kregowa. Pierwszy krok to ekstrakcja kanalu kregowego za pomocą podejścia zewnętrznego i wewnętrznego. Kiedy zostanie wyjęty, profesjonalista przygotowuje go do palpacji oraz badania po obu stronach. Następnie pobiera się próbki z kanalu kregowego. W tym celu wykonuje się ciecia ukosne co 3 do 4 cm. W przypadku określonego schorzenia kregowego niezbędne jest pozyskanie reprezentatywnych próbek zmian chorobowych. Muszą one pochodzić z obszarów szyjnych, grzbietowych i lędźwiowych, jak również z poziomu kości krzyżowej, jeśli tylko jest to możliwe.